Bardzo.
Dobra, ja muszę sobie zgasić światło, wyciągnąć piwo z E B. Co sądzisz o państwu Nigerii?
Kurwa, <laughs> zaczyna się. Było zimne kotlety o dwudziestej drugiej, są tak zajebiste.
Gdzie aktualnie?
Nie, nie rób tego, nie rób tego, zamykaj to, zamykaj to, kurwa.
No.
Dobra, jak wejdziesz tam, to jesteś... Dobra, nie powiem tego słowa, no ale... Nie. Nie. Widać, że kiwam głową? Nie. No. Bo nie chcesz tego. Nie no, jedzenie jest za dwie minuty. Gramy w skojarzenie. Ja mówię trzy pierwsze słowa, y, trzy pierwsze litery słowa, ty kończysz. Nick. O, jedzenie jest! Dobra, idziesz pierwszy jako kameraman. Dobra, chuj ci w dupę. Ty, latarkę odpal.
<laughs> Nie ma latarek, kurwa. Oj, nie, nie, nie. Dobra, idziemy tu. Ja tam wchodzę.
Ale na lewo!
Dobra, gdzie kurwa ty poszedłeś?
Nie, nienawidzę tego Panteona tak samo, nienawidzę ziemniaka.
Kurwa, wróć się! Radek, gdzie ty jesteś? Tu tam coś...
Dobra, Barcelona Betis cztery zero.
O, znalaz... znalazłem klucz do piwnicy.
A Barcelona...
To jest łazieneczka.
<laughs> O kurwa, C J.
<laughs> O kurwa, to na mi...
Cześć, że ziomek, co jest rok młodszy od nas, zadebiutował dzisiaj w meczu Barcelony?
To by był ja, gdyby nie kontuzja.
Jamal się nazywa ziomek.
Kurwa.
Kurwa, zaświeć to światło, debilu.
Ja pierdolę, to nie byłem ja. A, to idziemy do tej piwnicy?
Czekaj, ja łyk piwa biorę.
O, to nie, nie, nie idziemy tam. <laughs> O kurwa, nie! Wróć, wróć, wróć! Chodź.
Nie, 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 idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej.
Nie, musimy zeksplorować wszystko, po kolei, po kolei. O, ale bryczka, mordo.
Dobra. Tu jest jakaś broń. No czemu nie mogę wziąć wiertary?
No chodź.
To trzeba chyba zapukać, nie?
O, tu. Stamtąd przyszliśmy i tam jest...
Aha. Chyba łyk piwa.
O kurwa, ja tam nie idę, tam coś spadło.
Dobra, chodź. Chodź do piwnicy.
Nie, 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 jeszcze tu jest mój pokój, no spokojnie, co ty się tak kurwa śpieszysz? Chodź.
Jeszcze raz zgasisz to światło, to ja ci zgaszę, kurwa, ale in real life, nie?
O, o. Słyszysz te dźwięki?
Ma schizofrenię po prostu.
Kurwa, Radek, za tobą! Radek! Ja pierdolę! No nie, no ta, tam już byliśmy, idioto jebany.
Gdzie, gdzie byliśmy? No to jest zamknięte, kurwa.
Tu. A, no to, no to piwnica nam chyba została, nie?
Dobra, kameraman idzie pierwszy.
Ty, a tu?
Nie można wyjść.
Dobra. Czego ja do piwnicy? Dobra, idę. Idziesz?
No to, co to było? No żartuję, kurwa, debilu.
Dostałem taki damage z maski, a mój team nic nie zrobił.
Dobra, <laughs> gramy, kurwa, w papier kamień, no, papier kamień, papier kamień, papier kamień, kurwa, nie, nie, już się najebałem?
Kurwa mać.
Papier, kamień, nożyce gramy.
No. Kto idzie pierwszy, tak?
Tak.
Raz, dwa, trzy.
No.
Nożyce.
Kurwa, też nożyce.
Raz, dwa, trzy. Kamień.
Papier, papier.
Kurwa.
Idziesz pierwszy.
O kurwa mać.
O, wózek.
O kurwa wiaderko.
O, idziesz. Ćpun.
O! Tu nic nie ma. Kolejne drzwi. Ra
Idziesz pierwszy.
no nie, to kurwa po kolei. Albo nie, chodźmy po kolei, chodźmy po kolei, no.
On się baknął tym Pantheonem.
Dobra, czyli teraz ja.
O, dobra, idź, idź faktycznie.
Ale co to jest? Czego, czego to jest połączone z jakimś innym, kurwa?
Klucze.
O kurwa.
Nie, myślisz, że ja się boję jakiś kurwa pikselu? Przecież <laughs> Outlasta ja na one-shota przeszedłem, kurwa.
C J.
Nie. A to jest to.
Jezu, obrzydliwe.
To, to chyba góra nam została jeszcze do oglądnięcia, nie? Czy piwnica? Chodźmy na górę najpierw.
Jezu, to było u ciebie auto, ja myślałem, że to kurwa w grze jest, nie?
Łazienka? Chodź do łazienki.
No i co ty robisz, powiedz mi?
Tu coś jest. A nie, nie można tego podnieść.
No. O kurwa.
Kurwa.
Nie próbuję
Nie mogę włączyć światła. Ja pierdolę.
O kurwa.
O kurwa.
Ty, nie widzę się w lustrze. Czekaj, próbuję się wsłuchać.
Idź tam, pró- spróbuj, spróbuj w drugich drzwiach otworzyć.
Nie. No i kurwa, no wypuść nas, dobra. No i zamknął pizdę.
O, o nie, zamknął pizdy.
Ty.
Patrz lustro, patrz lustro.
No.
O kur... Dobra, mam, mam klucze kolejne.
wygrywać.
Na strych. A jak my tam potem wrócimy? Aha, przez łazienkę.
Dobra, chodź. O kurwa, ty, nic nie widzę. O, odpal mi to światło, dobra.
O kurwa, i ten, ta, ta mapka jest za... Tam było coś, widziałeś to?
Nie, no kur... Nie, odwróciłem kurwa wzrok.
Tempa szmata z najgorszego spadł na pysk.
Dobra, to na trzy cztery wskoczymy tam po prostu. Kto pierwszy? Dobra, to ja pierwszy. A, okej. Znowu łazienka. O kurwa, nie, Radek. To jest to miejsce, przecież co, co było wcześniej w łazience. Patrz, to jest tam, to jest normalna łazienka. Radek. <gasps> O, przebiegło coś za tobą.
Kurwa, to przebiegło! To coś przebiegło, nie, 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 no.
Je...
Idź pierwszy, idź pierwszy, idź pierwszy.
Dobra.
Kurwa.
Zielone, zielone i czerwone. Coś musimy włączyć chyba. O, patrz!
Dobra.
Dobra, to otwieraj te drzwi.
O kurwa.
Co tam było?
Pociąg na mnie wjechał. Trzeba tu wiesz.
Nie, nie ma. O!
To jest jakieś przejście.
Tu jest lodówka, kuchnia.
No co?
Co się tam otworzy?
O kurwa.
Mordeczko. O, o. <laughs> Latarkę nam wziął! Oddawaj!
Szukaj.
Ma, mam, mam oldki, mam oldki.
Ty, a tu może coś...
Łazienka, łazienka, łazienka. Już mam strach do tych łazienek jebanych. Ale tu nic nie ma, wychodź.
Ja, ja nie szczam już do mojej łazienki w domu, nie? Jakiś bezpiecznik jest pierdolnięty.
No, dobra, to nie tu.
Dobra, a m- może wy... zejdźmy ze strychu? A nie, nie możemy zejść.
Co tu jest? Szukaj. Aks.
O, pick up.
Sikiera. Ej, chodź, możemy rozjebać te krzesełko chyba. To, co blokowało tamte drzwi.
Dobra. Bez kitu.
Albo rozjebać tamte drzwi możemy. O, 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 zajebiście.
E.
No ale co nam to dało? Może go możesz poharatać tą siekierą, spróbuj.
To on jest kurwa siekieroszczelny, nie?
O. Kurwa.
Coś, coś rozjebałem.
Rozjebałeś coś, zdecydowanie. O kurwa, Radek, po prawo. Tam za tobą.
Nie widzę nic.
Tam! W rogu.
Kurwa!
Tu coś, tu coś jest na stole, zobacz.
Fuse collect.
To, to spierdalamy.
Co i teraz mamy iść do tego bezpiecznika i otworzy nam celę?
No, no chyba tak. Pierdolnij to. Dobra.
Idź pierwszy.
Co to za niekończący się korytarz?
Backrooms. A. Give me the liget?
Give me the... O, czekaj, zielone, zielone to jest zielone, to jest pierwsze. Patrzcie, czekaj, to kolejny trzeba. To jest zielone pierwsze. Nie, źle. Poczekaj, to ja, ja sam to zrobię. No poczekaj, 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 poczekaj.
Dobra. Ja piję piwo.
Kurwa. Ja pierdolę.
Pijemy go?
Spierdalamy, o. I chuj. Spierdalaj ode mnie. Kurwa. O, goni nas!
Kurwa!
Szybko, szybko, bo to goni nas cały czas chyba. Ja pierdolę. Zmieliło go.
A, no to zdobyliśmy kurwa skarb, jesteśmy kurwa... A,
O, dostaliśmy kolejny ten, kolejną kłódkę.
a gdzie ma jechać w bok? Dobra.
O, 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 klikaj to windę, klikaj! O. No i kurwa, nara.
Ale nie... A go nie zmieliło czasem?
To chyba była po prostu minigierka dla nobów, którzy nie potrafili tego przejść. No i siema, z powrotem.
Piwo też.
Patrz, to te skurwysyńskie drzwi do tego prowadziły. O! Radek? Jest jak dobrze być z powrotem w domu.
Mm. Obcaski, kurwa, jeszcze pachną świeżymi nóżkami.
Została nam ostatnia kłódeczka.
No spróbuj otworzyć.
Kurwa, zegar za nami. No to idziemy. Co to w dup? Ale masz tu cutscenkę?
No. Ona ma klucze.
Ja pierdolę, to jest jakaś fabuła w... O kurde.
Włodzimierz, nie wkurwiaj mnie, bo cię dojadę, kurwa, na Grove, Grove Street.
Mateusz Wajchę przełóż. O kurwa, żeś przełożył.
O, o. Się wkurwiła chyba.
A, to powłoki są.
No, bez kitu. Siema.
No.
Ona zmieniła pozycję z baleriną teraz, patrz. No i wajcha kolejna, jest taki prosty jest ten poziom.
A tam nie ma... O nie. Halo. Aha, dobra.
Halo, halo, no co?
Tylko.
<laughs>
Bo mi się ekran przyciemnił i się zastanawiałem, o chuj chodzi. Ale może...
Po co są, są połączone te przejścia w ogóle?
Chyba my będziemy musieli przed nią spierdalać, wziąć jej klucz i uciekać. Dlatego są tu pomocne przejścia.
No patrz, ona zmienia tę pozycję.
No, tu są połączone przejścia, będziemy musieli przed nią spierdalać.
Jest wajcha, jest wajcha. Kurwa mać, Radek.
Nie, po coś są te przejścia, będziemy musieli przed nią spierdalać chyba. Weźmiemy jej klucz, ona się uruchomi i będziemy musieli spierdalać, no. Tak będzie.
No dobra. To chodź.
Dobra, biorę klucz. O kurwa.
Chyba już się kurwa nie weźmiesz. Ja pierdolę. Aha. Spierdalamy stąd. O kurwa, po domu będzie trzeba już szukać. Ja pierdolę, pogasiła wszystko w pizdu. Stay in the light, she hides in the dark. Kurwa, zaświeć. O, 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 nie można zaświecić, Radek. Radek, gdzie ty jesteś? Kur... Co jest? O co chodzi? Matchbox? Tam muszą być jakieś te... Ś- świeczki do zapalenia. Wiesz, o co chodzi?
Y, do przodu na pewno nie możemy iść. Gdzie ty jesteś?
Mam, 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 mam pierwsze świeczki. W łazience, w łazience są.
Gdzie ty jesteś?
Dobra, zobaczmy w dziecięcym, w dziecięcym. Dziecięcy zamknięty jest. Dobra, mam, widzę, widzę następne. Mam, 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 mam. Na korytarzu. Trzeba chyba, chyba wszędzie zaświecić. Taka, taka biała poświata jest, wiesz?
Na dole, tu, tu, tu.
Spró, spró... Nice, zajebiście. Mam, mam, mam. Nice. Tam kolejna. Fuuu. Dobra, jest kolejne, widzę. Okej, mamy ostatni klucz chyba. O, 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 światło. O, otworzyłeś te drzwi, otworzyłeś te drzwi.
Idziemy tam. Dobra, idziemy, idziemy.
Jak, jak ty je otworzyłeś?
No nie, wszedłem do dziecięcego. O kurwa.
Kurwa, jak...
Nie, ten most się zniszczy.
Wow.
Ten most się niszczy za raz, dwa, dziesięć.
Nie, raczej się nie zniszczy.
Dobra, wchodzimy.
Pierdolę to, spierdalamy. O kurwa.
<laughs>
Patrz, na dole tu są porozwieszane.
Ty, my powinniśmy chyba zostać w tym domu, nie?
Chyba tak, jakoś tam wygodnie było.
Tak, jakieś potwory na strychu, ale to... Czyli rodzice mieli rację, że mnie wchodził na strych, bo są tam potwory.
Da...
Nie, no i co? No i wyjdziemy, kurwa, i elo.
O, mam okno, mam okno, mam okno. Już wszedłeś? Ty chuju jebany.
Przez okno.
Czekaj na mnie.
Mm.
Gdzie ty jesteś, kurwa?
Mam łom.
O. No to chodź, wychodzimy.
Jezu, jesteś tak tłusty, że nie mogę przejść.
Ja
Dobra. O, chyba grunt.
Nie, no kurwa.
W końcu wylądowałem do psychiatryka. Moje miejsce.
Ja pierdolę.
Tak naprawdę mamy schizofrenię.
Jakiś Outlast, kurde, samochód.
No.
O, o.
Te, te drzwi się same otworzyły.
No. Dalej się same, same otwierają. Bicie serca narasta wraz z tym kolejnym przejściem.
No.
Coś tak wyskoczy na nas. Auto.
No co jest z autem?
Muzyka nastała.
Ty no. To i znowu auto będzie. Pojebano.
No. Co jest? Ile puszek?
Ej, coraz więcej, coraz więcej puszek jest.
Coraz... On się... On, on chyba chce popełnić samobójstwo. Patrz, ile tam puszek po alkoholu jest. On jedzie autem. Kurwa.
Chyba się wyjebał.
To jest chyba szpital, to jest taki szpital, szpital normalny. Że on tu jest. No, o kurwa. To była ta babka uwięziona.
To tyle?
Nie wiem.
O kurwa.
Dobra, cicho. Aha, to tyle.